No siema! Jak pewnie wiecie, jestem mega, ale to mega dobry w C S A. Jestem tak dobry, że aż nie mam rangi, dlatego... Dlatego pomyślałem, że idealnym pomysłem byłoby zagranie sobie turniejowego i po prostu wbicie rangi. Jestem bardzo ciekawy, jaką rangę dostanę po tym meczu. Ranga za chwilę wskoczy. Uwaga, kałach. Jeśli oczywiście go wygram, ale tak jak mówiłem, jestem mega dobry i mega skromny. Zostawcie łapkę w górę i subskrybera. Jak będzie trzy tysiące łapek, to od razu jutro pojawia się kolejny odcinek. No i cóż, już tak na poważnie lecimy sobie, słuchajcie, z turniejowym. Jest to póki co Dzień z życia Unrankeda, seria, która kiedyś była przez was mega lubiana, a teraz no nie wiem, są jakieś inne gry niż C S, ale pokażę wam, że w C S opłaca się grać po tym, jakie akcje prześwietne po prostu zobaczycie z, z moich rąk, nie? Dobra, słyszę, że są ludzie na tej mapie, to fajnie.
Иди быстро желтый.
Heh. Dwa strzały, jeden kill, bardzo fajnie. Oj, sam na sam dostałem. Halo, może jakieś info? Info! Dobra, teraz to już nie potrzebuję. No i przegramy tą rundę. Niestety, ale to trzeba dać fory w pierwszej, nie? Dobra, nie. Uciekam stąd. Przynajmniej wezmę sobie ze skinem. Pierwsza runda dałem im fory, nie? Ale dwa kile, więc ez. Zagrajmy na spokojnie, ofensywnie, czy tam defensywnie, nawet nie wiem. A w ogóle słuchajcie, obstawcie teraz w komentarzu, jak myślicie, jaką rangę dostanę i na jaką rangę zasługuję po tych moich skillsach. Kurde, mam po prostu za mało miejsca na myszkę. No ja chciałbym dostać kałacha, nie? Ale wiem, że to jest marzenie. To jest mniej więcej tak jak dwójka z matmy. No praktycznie nieosiągalne, ale zawsze jakiś tam cień szansy jest. Jest. Oj kurczę, jeśli tak grają kałachy, to jestem troszeczkę zawiedziony, szczerze mówiąc, ale pa... Wow! Ajajaj, a może właśnie tak grają kałachy? No, ej, p, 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 ja zaraz ace'a zrobię, nie? Ja nie mo... A nie, to nie był mój kill. Ale kurczę, co tu się dzieje? Czy ja mógłbym rozbroić tą bombę? Oni mnie chyba nie rozumieją. Była runda na spokojnie, to teraz trzeba zaszarżować. Oj, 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 oni też chyba przyjęli taką taktykę, żeby zaszarżować. Ale dobrze, oni chyba też się przy, przestraszyli mojego flesza. Wow, myślę, że mógłby... Oj, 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 oj. Hehehe. Wykiwałem ich tak w skrócie, nie? Napiszcie widzowie, że wykiwałem. I napiszcie jeszcze, że zasługuję kurczę na kałaszka. Dobra, tu leży mój kompa. No teraz trzeba troszeczkę uważać, bo co, oni znowu na A poszli zaplantować? To by było trochę dziwne. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. A nie, on... A dobra, to się nie popiszę jednak. Aha, i bomba jest na B, także, także nieźle nas wykiwali w sumie. Ej, no i fajnie, kurczę. Tak jak mówiłem, pierwsza runda to po prostu takie fory, a teraz wygrywamy, nie? N, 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 a jest grudzień. No kurczę, ręka mi odpada już. Dobra, spróbuję wam w ogóle opowiedzieć sytuację z dzisiaj, która była całkiem zabawna i związana z moim komputerem. Mam nadzieję, że opowiadanie tej historii nie spowoduje, że zacznę słabiej grać w C S A, ale jak pewnie wiecie... No c- Wykiwał mnie. Ogólnie mam komputer pod grzejnikiem i mój tata dzisiaj dopompował troszeczkę do pieca powietrze, żeby ci się nie wzrosło. Wzrosło na tyle, że z grzejnika zaczęła kapać woda na mój komputer. A z racji tego, że jestem leniem, co pewnie widać po czystości mojego pokoju, to po prostu ten komputer jest w wodzie, nie? I nic z tym nie robię kompletnie, nie? <laughs> Po lewej go słyszysz. A nie, dobra, nie. Powtórka z rozrywki? A nie. Ale teraz ja mam szybszy refleks. <laughs> Mam szybszy, re, szybszy refleks. Chociaż słuchajcie, powinienem mieć wolniejszy, bo boli mnie głowa. Niestety wczoraj troszeczkę uderzyłem w palnik. Wczoraj w ogóle pojechałem... Albo dobra, zostawię tą historię na następną rundę. No dobra, jeśli tak grają kałachy... Jeśli tak grają kałachy, no co się dzieje? Ale dobra, wygraliśmy, to jest najważniejsze. Wczoraj w ogóle o północy wpadłem na świetny pomysł, żeby pojechać trzydzieści kilometrów od mojego domu na imprezę do czyjegoś domu. Ogólnie byłem już w takim stanie, powiedzmy, nieważkości i przyszedłem do tego domu, potańczyłem trzy minuty, ożygałem wszystkim schody. O kurde! Ożygałem wszystkim schody, a następnie poszedłem spać na cztery godziny. I teraz boli mnie głowa, nie? Ale fajnie, bo mogę przynajmniej wygrywać rundy mniej więcej jakoś w C S-ie. I w dalszym ciągu otwieram. Bardzo fajnie. Dobra, patrzcie, co się dzieje. Zaryzykuję teraz mega, ale to mega mocno, bo gram tylko i wyłącznie z digielkiem. I chciałbym naprawdę tutaj fajnego fraga ustrzelić, żeby po prostu fajnie to wyglądało, nie? Proszę bardzo, proszę bardzo. I idziemy dalej od razu, nie? No dobra, ten frag już nie był taki ładny. Okej, nic nie widzę. No kurczę. Wow, dobra, nie spodziewałem się tego, a chciałem zrobić po prostu plecki. Ale dobrze. Bierzemy akacza i w dalszym ciągu idziemy ro- im robić plecy. Jeśli będą to rangi poniżej kałachów... A, chciałem powiedzieć, że to wtedy być może nie dadzą sobie infa, że ja właśnie robię plecy, ale chyba sobie dali info. Także jest... Ej, fajnie. Także jest jakaś szansa, że być może tego kałaszka dostanę, zwłaszcza, że kurczę, mam na przykład dwa razy więcej fragów niż u nich gościu, który jest pierwszy, nie? Co jest? Oj, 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 Chińczyku! Chińczyku. Ej, czemu, czemu w ogóle wy, my, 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 my mamy jednego gościa mniej? To nie fair trochę. Dobra, został sam na pięciu. Przysięgam na jaja mojej mamy. Nie, dobra, już nie opłaca się mówić takich rzeczy. Boom!
Czego wam bardzo, bardzo nie...
<laughs> Dobra, patrzcie, jeszcze następny leci do kolekcji. trzy, dwa... Ajajaj, ej, dobra. Ale coś tutaj zaczyna się dziać. Mamy pełen skład, także jest naprawdę bardzo fajnie. Dobra. Dobra, póki co wszystko idzie po naszej myśli. No, no, takie... Ojeju, takie momenty są najgorsze, kiedy tak naprawdę nie wiem, w kogo strzelać. Ale jest to ostatnia runda, więc fajnie by było zrobić... A no, Ace'a już nie zrobię. Ale fajnie by było po prostu zrobić coś naprawdę spektakularnego. Na przykład się odwrócić i zabić tą Monalizę, ale... No niestety. Dobra, liczymy teraz naprawdę po prostu na to, że uda nam się ugrać tą rundę. Będzie to naprawdę bardzo ciężkie, ale się udało. I dobra, nie wiem, czemu ten mecz turniejowy trwał tak krótko, ale to nieważne, bo ranga za chwilę wskoczy. Uwaga, kałach. Złoty Laur dwa. No dobra, tak trochę czułem, że to właśnie mogą być goldy, no ale nic. Także cóż, mamy Goldzika dwa, następny odcinek będzie już to Dzień z życia Golda dwa i tak mam nadzieję, że uda nam się dobrnąć aż do Globala, na które gram na przykład na skrzydłowych. <laughs> I na koniec jeszcze raz chciałbym was bardzo poprosić, tak naprawdę to ciebie, o zostawienie tej łapki w górę, ponieważ jeśli będzie ich dużo, to będę już sobie grał takie normalne turnieje, yy, czyli po prostu nie dziewięć, nie dziewięć rund, tylko osiemnaście na przykład. Bo trochę się pomyliłem. Ale na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję za dotrzymanie mi towarzystwa do końca. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Trzymajcie się i pa pa.